Dzień dobry, dobry wieczór. W tym filmie zaprezentuję, w jaki sposób zrobić prosto skrót do arkuszy Google'owych znajdujących się zarówno na pulpicie systemu Windows, jak i na pasku zadań. Za jednym zamachem można wykorzystać przeglądarkę Chrome, to co przed chwilą rzeczywiście zrobiłem. Najpierw skasuję ten skrót, żeby rzeczywiście go nie było. Następnie uruchomię przeglądarkę Chrome. Najlepiej, abyśmy wpisali adres sheets.google.com, Enter. W tym momencie ładują się wszystkie arkusze znajdujące się na dysku Google'owym i w przeglądarce klikam trzy kropki znajdujące się w prawym górnym rogu. Jest to menu dostosowywania przeglądarki. W przeglądarce następnie klikamy polecenie więcej narzędzi, następnie utwórz skrót i w tym momencie mamy do dyspozycji możliwość nazwania tego skrótu. Pozostawię bez zmian arkusze i następnie klikam utwórz. W wyniku takiej operacji macie do dyspozycji zarówno skrót na pulpicie, jak i skrót znajdujący się na pasku narzędziowym w systemie Windows. Co to daje? Podwójne kliknięcie jak najbardziej od razu uruchomi Wasze arkusze znajdujące się na Google'owym dysku. Dziękuję i do usłyszenia następnym razem.